Pieniądze! Nie z nieba się sypią, ale się sypią z dołków. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt feningów zostało ode mnie z łopaty. Dzień dobry bardzo. Po raz kolejny na naszej ulubionej łączce. Dziś będziemy mieli spacer we mgle. Ale pewnie słońce się podniesie, to tam mgła się rozejdzie. I tak, mamy godzinę. Dzisiaj wyjątkowo wcześnie jesteśmy. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści. Już w jednym miejscu byliśmy, ale to zobaczycie potem. No co, rozpoczynamy. Jedziemy z koksem i widzimy się przy pierwszym sygnale. No, nie minęła minutka i już mam pierwszy sygnał. Taki trochę monetkowy, jakby na jedną markę starą, ale nie tą srebrną, szkoda. Dobra, zaraz zobaczymy, co się tu chowa. I co my tu mamy? I mamy tutaj dupkę z łuski. Jeszcze nawet nie zbitą. Nawet sobie nie łuska, tylko nabój. Dobra. To idzie w krzaki, a ja... A ja jadę dalej. No, pierwsza monetka dzisiaj. Drugi sygnał, pierwsza monetka. Jak to fajnie brzmi. No, dziesięć Weimarków. Z dziewięćdziesiątego, z dziewięćdziesiątego czwartego, z dwudziestego czwartego. tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. No. Niezjedzona, troszeczkę za, troszeczkę zaszła, ale bez problemu się czyści. No, no to ląduję do pudełeczka, a ja jadę dalej. Ostatnio na potęgę kopię te, te uchwyty z łyżeczek. Dosłownie na potęgę. Częściej jak plomby ostatnio wpadają.
No, jakieś, jakieś słabej jakości stop. Pordzewiane, nie wiadomo co to, co to było, ale ma fajne, fajne zdobienia. Patrzcie na to. Tutaj jakieś takie zawijasy, tutaj ten. Ładnie to wygląda, nie powiem. Pieniądze! Nie z nieba się sypią, ale się sypią z dołków. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt feningów. Zostało ode mnie z łopaty. Troszkę drapłem. E tam, nie szkodzi. No, zaraz idę do Natalii. Natalia tam mówi, że jakieś klamerki wykopała i feningi, także pójdę, idę za chwilę zobaczyć. O, jakie ładne. Bardzo ładne. Pokaż.
Miała jeszcze ten, miała jeszcze te dwa haczyki, ale się oderwały.
No. No, to już, bo to z żelaza robione. Bardzo ładne. Dwie klamerki. Jakiś guzik.
No.
Sam płaszcz został, łóżka już nawet nie ma. O, groszek. No, tych groszków tu wychodzi dosyć dużo. No, z łóżkiem. No i fenolek.
No i monetka.
No to fajnie.
No już coś jest.
No, już coś jest. Dobra. No my lecimy dalej. Wpadł mi guzior. Już, ja już sobie go wyjąłem wcześniej. Oczyściłem troszkę. I ja już mam dwa takie. A ten to jest po prostu w tak zarąbistym stanie. Wszyściutko wyraźnie widać. Jest to guzik drugiego pułku artyleryjskiego. Jakiegoś tam oddziału bawarskiego z czasów cesarstwa. Tyle zapamiętałem. A jeśli źle, no to będzie w opisie. Idealny, normalnie piękny. Natalia znalazła teraz jakąś taką dość, dosyć dużą plombę. Po oczyszczeniu zobaczymy, co na niej pisze. Coś tu widnieje. I jeszcze jakiś symbol, czy coś, jakieś znamiona, nie wiem. Zobaczymy, jak, jak się wyczyści.
No.
No, jak na razie to tam tylko fenelki.
No.
Nie ten guzior wcześniej wpadł, no i tyle. No, mówiłem, że się uparły na mnie. Kurtka wodna, ja nie wiem, co się dzieje, ale ta jest jeszcze ładniejsza od poprzedniej. Jakie ma wzory ładne. Piękne. Mimo to, że to jest grat, to naprawdę kiedyś musiał być bardzo ładny. Wygląda, jakby jakieś ta, jakaś warstwa posrebrzana była na tym, ale nie wiem. Jeśli tutaj będzie jakaś sygnatura, tam nie wiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, to, to znaczy, że to było kiedyś posrebrzane. No, w końcu jakaś monetka. Jedna marka.
Jedna mreczka z roku, już mówię, bo to tu na dole jest, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty. O, taka fajna. O, my jesteśmy na samej górze. Tam u góry jest taki domek. Sobie planujemy tam kiedyś zrobić jakiś taki biwak, śniadanko jakieś, jajeczniczkę, takie sprawy. Na poprzedniej miejscówce, na której kopaliśmy, też mieliśmy pozwolenie na naprawdę duży obszar. Można w zasadzie powiedzieć, że tak, z jedna trzecia wsi nie jest taka duża zaś, ale dosyć duży obszar. To tam mieliśmy też kilka takich miejscówek, też takie ławeczki, daszek. Można było sobie śniadanko zrobić. I tak właśnie robiliśmy. No, pogoda naprawdę sprzyjająca. Pójdziemy pewnie za chwilę na przerwę. Jest godzina dwunasta za dziesięć. No. No i dobra. Tak to będzie dziś wyglądać.
No.
Pokaż. No. Ładna.
Jakby z jakiegoś kufla, no nie?
No, jakby z jakiegoś kufla było. To był zegar. Widać siedem, osiem, dziewięć. Trzeba będzie gdzieś tam wygooglować. Część wyrazu widać. Ale od wewnątrz nic nie ma.
No.
No, my pójdziemy za chwilę na przerwę. Coś sobie zjeść.
No, dwunasta jest.
No, dwunasta, dzwony w kościele biją. Dobra. Lecimy w dół do auta. Po drodze pewnie jeszcze parę sygnałów będzie i ten. I... I co? I do przerwy. Jo. Krzyżyk. Krzyżyk wpadł, chociaż nie cały. Tego, tego dłuższego ramiona nie ma w komplecie. A tyle razy się już tu chodziło po tym lasku. To mi się trafił jakiś dziwny medalik. Taki jakiś ryflowany, czy jak się to tam mówi z jednej strony. No oczywiście aluminiowy, nie? Ale on tutaj chyba miał coś przyklejone i tego już nie ma. No, odleciało. Pewnie to tu leży, ale nawet nie wiem, co by to mogło być.
No. Fajnie. <laughs> Krzyżyk, medalik. Można powiedzieć, że komplet. Kurczę. Szczypiorek tu rośnie. Normalnie szczypiorek. Można zajadać. Pycha, ale kurczę, tego tu naprawdę dużo rośnie, jak spojrzę. Ja cię nie mogę, dziki szczypiorek. Ale się tu obłowię jak. No popatrzcie. Czekajcie chwilę, ja odetnę GoPro z tego. Patrzcie. Tu. Wszędzie, wszystkie te kępy to są od szczypiorków. Ale pyszny. Normalnie dziki szczypiorek. A tam ile tego jest? O ja, o ja nie mogę. Ale jaja. No to chyba się tu przejdę. Jak się cieplej zrobi. Będzie tego więcej. Bo się pozbiera i się zamrozi. Nie wiem, co to jest. W bryłce bynajmniej wygląda bardzo ładnie. Wezmę sobie to tak podejmę. I czym ty jesteś? O, dosyć duże. O kurczę. O kurczę, ja chyba wiem, co to jest. <laughs> Natalia ma takie samo. I też gdzieś tu niedaleko znalazła. No, to jest to samo. Dokładnie. To może być druga połówka albo drugi taki sam element. Ale ładne. Naprawdę, kurczę, jakie to jest dokładnie zrobione. Otworków cała masa. Piękne to jest, naprawdę. No to się Natalia zdziwi. Właśnie tu idzie. Wyszła z krzacorów. Znalazłem coś fajnego. Ale się zdziwisz, jak zobaczysz. Zdziwisz się, jak zobaczysz. <laughs> No to chodź, zobaczysz. Ja nie mogę, jak ciepło.
Dla mnie?
No, chciałabyś. Na pewno będziesz chciała.
Druga część.
No. Aj, tak. My jesteśmy już po przerwie. Pojedliśmy, popiliśmy herbatki. Yy, zaczepiła nas grupka detektorystów. Przejeżdżali obok. Chwilkę pogadaliśmy. Wymieniliśmy się znajdkami, w sensie każdy pokazał, co tam ma fajnego swojego, no i tyle. No i pojechali, bo młoda godzina była, była chyba coś jeszcze koło pierwszej. No, a ja teraz mam dołek i z dołka wyjąłem moniaczka. Popatrzcie, jaki jest zjedzony. Nawet nie jestem w stanie stwierdzić, co to jest dokładnie, ale podejrzewam, że jest to któraś moneta z okresu Bundesrepublik Deutschland, czyli już obecnych Niemiec. Tak podejrzewam. Bo tylko te monety tak zachodziły. Nie wiem, o ile dobrze widzę, to chyba tutaj widzę ten listek taki, co był na odwrocie. Nie wiem. Może ją w domu lepiej wyczyszczę, to, to wrzucę zdjęcia. Plomb jeszcze wszystkich tu nie wykopaliśmy. Jeszcze wychodzą. I będą wychodzić. Dzisiaj naprawdę też chyba z pięć albo sześć mi wpadło. No. Natalia tam jakąś kulkę muszkietową znalazła podobno. Nic ciekawego. Od przerwy to w sumie tylko tego zjedzonego moniaka znalazłem. Jakiegoś fenola i tą plombę. I nic poza tym. Nie wiem, co to jest. Wygląda tak jak jakiś guzik albo jakby jakaś przypinka. Jakieś napisy tu są, kurczę. Chodź tu z powrotem. Co tu pisze? O, ja, ciężko będzie odczytać. Ja będę musiał w domu sprawdzić. O, ciężko tu będzie. Wolę nie trzeć tutaj na polu. Wolę sobie to delikatnie pędzelkiem wytrzeć, wytrzeć, wyczyścić. Mam takiego ładnego, delikatnego pędzelka w domu. I będzie wszystko widać, jak się nie wyczyści. O, klapka od... Klapka, czy tam pokrywka od fajki Nati znalazła.
No.
Patrzcie, jaka ładna ma, jakie ładne ma zdobienia. I tutaj Nati mówi, że widać króliczka. Królika albo zająca, nie?
No, królika albo zająca, takiego jak, podobnego jak znalazłam ostatnio.
Czekaj.
W trawce.
A no, w biegu, tak, tak to ma być. Dokładnie. Tam na którymś odcinku wstecz yy, znalazła taką ołowianą figurkę. No i taki sam królik jest. Tu ma trawkę i jest w biegu. No faktycznie to jest. I to mogło być pozłacane, bo ma taki złoty, złoty pobłysk. Fajnie.
No.
Ładne. No to chyba na koniec strzał dnia. Patrzcie się, jaki bycur. Znowu taki wielki. I znowu stary. Ja cię kicham. Tu jest jakiś gość. I tutaj też coś jest. Ja tego nie czyszczę mocniej tą szczotką. Nie chcę, żeby się za dużo starło. Ale ja nie mogę. Popatrzcie, jaki jest duży.
Ja się z nim nie bawię.
Ja nie mogę, naprawdę.
Ja się
Uratował ten wypad. <laughs> Natalia mówi, że się ze mną nie bawi. A kto cię prosił, żeby się ze mną bawiła? Sama się wepchałaś.
Ja się wypchałam.
No. <laughs>
Ja mówię,
W ogóle taka prawda jest. E, moja zajawka e, z wykrywaczem to miała być tylko i wyłącznie do wody, no nie? No i wiecie, kupiłem A T Pro, kupiłem sito i zapalony zacząłem chodzić do wody. Tam parę razy byłem, ale mój sezon, sezon, moja przygoda z wykrywaczem zaczęła się zimą. Nie czyszczę go więcej. E, moja przygoda z wykrywaczem zaczęła się zimą, więc chodzenie w wodzie no nie było zbyt jakoś przyjemne, więc zacząłem chodzić po lądzie, czyli jakieś łąki gdzieś tu w Niemczech. No i tak niby z chodzenia po wodzie wyszło kopanie skarbów. <laughs> Dlatego Natalia się ze mnie śmieje, że ja się zarzekałem, nie, nie, ja to tam będę chciał tylko i wyłącznie w wodzie, bo tam złotko jest, pieniążki i sreberka i ten. Ale tak w sumie bardziej mnie jakoś kręci ee, chodzenie i szukanie takich artefaktów. Ma to swoją urodę, swo-, nie swoją urodę, ma to swój urok. No, naprawdę. Dobra, za-, zamykam ten dołek i ten. I I co? No i powoli do auta, już jesteśmy zaraz przy aucie. Także jak coś, to się za chwilę widzimy. No, my się już będziemy z wami żegnać. Eee, dzień jak dzień jak co dzień, no nie dzień jak co dzień, bo e, naprawdę piękny.
Codziennie. Nie, nie.
Wczoraj też było ładnie, ogólnie cały tydzień był cieplejszy jak, jak poprzedni. Dobra, ale to nie jest tematem tego. No, ostatnia znajdka naprawdę cieszy oko. Oj, bardzo cieszy oko.
Brak słów.
Brak słów, Natalia mówi, że brak słów. No cóż, poszczęściło się mnie tym razem. Elegancko. Dobra, identyfikacja będzie jak zwykle podana. A my się z wami już żegnamy. Zostawcie lajka, suba, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście.
I jutro tam wracamy. <laughs> I tu wracamy.
I, i jutro tu wracamy, także jeśli e, z dzisiejszego dnia nie uda się jakiegoś pełnego odcinka sklecić, to będzie prawdopodobnie jakiś dłuższy, albo będą tak jakby część pierwsza, część druga, nie wiem, bo może będzie jakoś, jakieś urozmaicenie musi być. Coś wymyślimy, żeby, żeby też za długie nie było, bo e, żeby was też nie przynudzać. No, no niestety tak czasami jest, że niestety, stety, bardzo dobrze, że mamy dużo sygnałów i są naprawdę fajne, jest co pokazać, ale też szkoda tak obcinać, po prostu tylko pokazać z dołka i następne, i następne, i następne. I na przykład jest piętnaście sygnałów, Natalia ma siedem, ja tam też siedem, no to po minucie każdy z jakimś, z jakimś pożegnaniem, przywitaniem się robi dwadzieścia minut dla nas. Dlatego no, nasze filmiki niestety dłuższe. Dobra, rozgadałem się znowu. Eee, widzimy się następnym razem. Jutro najprawdopodobniej będziemy też, także no.
Zostawcie ślad po sobie.
Zostawcie po sobie ślad. Like it. You like it. No.
Lecimy.
I lecimy.